Paweł, trzy, dwa, jeden. Kamera. Cześć, witajcie. Jesteśmy dzisiaj na łowisku Dzięczyna. Przyjechaliśmy razem z Pawłem zobaczyć, co tutaj się dzieje. Jest to łowisko komercyjne. Na dzisiaj przygotowałem sobie dwa zestawy. Jeden to jest Method Feeder, natomiast drugi to jest klasyk. Na klasyka idzie mieszanka ziemia torfowa, glina, double lime i zanęta. Jest to proporcja jeden plus dwa, moja ulubiona. Dodałem trochę jokersa do tego, że będziemy próbować na klasyka łapać jakieś fajne leszcze. Nie wiem w zasadzie, czy coś jeszcze tutaj jest jakieś płocie. Natomiast na Method Feeder będziemy się starać złowić jakiegoś karpia. Eee, czy coś to da? Szczerze mówiąc nie wiem. Nigdy nie łapałem w styczniu na komercji, także jest to mój debiut. Eee, no i tyle. Co, bierzemy się za wstępne nęcenie i lecimy. Dobrze, mam odmierzony, odmierzony dystans na, na kijach. Bierzemy wędkę do wstępnego nęcenia. Tu mam przygotowaną moją mieszaneczkę. Tu jest Jokers i w zasadzie tylko troszeczkę pinki. Łapię na chwilę cztery, szesnastym, szesnastym, osiemnastym metrze w zasadzie. Bardzo blisko. Ale akurat jest tutaj głębinka, też nie potrzebuję dalej rzucać. Jest to dla mnie zbędne. Obieramy punkt na przeciwległym brzegu i lecimy. Czekamy, aż koszyk opadnie na dno. To jest około, myślę, trzy i pół metra. Opadł na dno, mieszanka jest luźna, ciężka, ale, ale swobodnie wypadająca. Także nie musimy długo czekać. Myślę, że na wstępie poleci dziesięć koszyków i zobaczymy, co się będzie działo po tym. Jeżeli będzie ryba współpracowała, to co około godzinę, półtora będziemy donęcać sobie łowisko. Koszyk opadł, więc od razu wyszarpujemy. A jeżeli chodzi o przynęty na haczyk, mam tu przygotowaną ochotkę, pinkę białego. Myślę, że tego będzie się...
You could be the muse to my passion. We can make love like
Łowimy już od godziny. Niestety jakichś lepszych efektów nie ma. Ja złowiłem pięć małych rybek, z czego jedna to był o, taka w miarę płotka. Eee, no nie widać żadnego ruchu na wodzie. Nie widać też, żeby inni coś łowili. No tutaj jedynie właśnie na ochoteczkę, na tym dystansie osiemnastu metrów. Jakaś drobna płoć. Jeden chyba leszczyk był. Wchodzą od czasu do czasu. Metoda całkowicie wyłączona, pomimo że przerzucam cały czas ją sukcesywnie, ale nawet nie widać żadnych otarć na żyłce, także myślę, że po prostu ten rejon tego zbiornika nie nadaje się po prostu na... że nie nadaje, nie jest, nie jest zimowiskiem ryb. Jeszcze nie znamy tak dobrze tego łowiska, jeszcze nie łowiliśmy w każdym zakamarku, także nie wiemy, gdzie jest najgłębiej. Natomiast też nie mieliśmy dużego wyboru, ponieważ z tamtej strony jest po prostu pokrywa delikatna lodowa. No i najnormalniej w świecie nie dałoby się łapać. Aczkolwiek patrząc, że tutaj łapiemy tak blisko brzegu, to może i by się udało. No jest kolejna rybka. No niestety to jest większość taki rozmiar. Także no potwierdza to tylko moją teorię, że nie jest to zimowisko. A samą rybę mamy tutaj taką drobną. Nic, wydawałoby się, że trzy i pół metra może wystarczyć. No ale jest to żwirownia, także była żwirownia, także wydaje mi się, że na pewno jest tu gdzieś głębiej. No ale przynajmniej sobie połapiemy. Na świeżym powietrzu posiedzimy. Jest chyba i kolejna, tak. No teraz mamy krumpika. Wiecie, pobawić się można. Bo niestety my nie mamy w, w, tutaj w okolicy jakiejś najbliższej jakiegoś zimowiska. Najbliżej to Wrocław. Co tam Nowa Sól, tam gdzie zawody się odbywa. O, Pawełek złapał jednego krumpika. Ewentualnie do Głogowa. Ale szczerze mówiąc tam nigdy nie byłem, także nie wiem też jak co po co. Ale we Wrocławiu wczoraj widziałem, byli chłopaki, nic nie połapali. Także może też i po prostu warunki nie sprzyjają po prostu dla tych ryb.
Dobra, to może pokażę, jak to u mnie wyglądało dzisiaj. Wideo, pach. Tu mamy zanętę do nęcenia. Aktualnie mamy trzynaście rybek. Tu była pineczka. Tutaj mamy ochotkę. Tutaj mamy zanętę do Method Feeder. Jest to Kill Krill od Karela Nikla. No tutaj mamy zestaw przynęt. W sumie teraz używam tylko sześćdziesiątki ósemki białego. Wydaje mi się, że to jest taki jedyny kolor słuszny. No tutaj mamy wyselekcjonowaną ochotkę. No przypony, kawka. No i wszystkie dostępne moje koszyki. No tak to wygląda. Jeżeli chodzi o zbiornik, jak widzicie, większa część jest przymarznięta. Dlatego też wybraliśmy tutaj tą część, bo mamy po całej długości, że tak powiem, dowolność rzucania. Paweł zarzucił na drzewo <laughs> już drugi raz, także próbuję to odhaczyć. Ma plecionkę, także jest ciężko. No może mu się zaraz uda. O, ale ładne branie. Ładne branie, ale rybka malutka. A nie, ładna płoteczka nawet. Jak na dzisiaj to bardzo ładna. <laughs> Ale branie było mega dynamiczne. Popatrzcie sobie. Gdzie dyga. Na jedną, na jedną pineczkę. No jakby takie brało, to bym, byłbym zadowolony nawet z dzisiejszego wypadu. Ale, ale szarpoliła. <laughs> Dobra. Pokażę teraz może zestaw, jak wygląda. Jest banalnie prosty. Uważam zawsze, że prostota jest najważniejsza w wędkarstwie. Nie ma co przesadzać. Także mamy koszyczek. Sekunda, bo właśnie się poplątałem. Dobra. Mamy koszyczek, stoperek. Jest skrętka około dziesięć do piętnastu centymetrów. Mamy tutaj quick change'a do szybkiej wymiany przeponów. Przepon akurat mam około sześćdziesiąt pięć centymetrów, bo ostatnio go skracałem. Szczerze mówiąc, jakoś najbardziej mi to pasuje. Także bardzo prosty zestaw, całoroczny, nie ma co się bawić w jakieś paternostery, chyba że mamy rzekę. Ale jeżeli chodzi o takie zbiorniki ze stałą wodą niepłynącą, myślę, że to jest najprostszy, najpewniejszy i najlepszy zestaw i nie ma sensu niczego innego stosować.
To są niepotrzebne udziwnienia. A tutaj mamy sprawdzoną. No i wiadomo, jeżeli ktoś chce się bawić, <laughs> to nikt mu tego nie zabroni. Aczkolwiek mówię, no to jest bardzo prosty zestaw i bardzo skuteczny. Nie skręca mi się nic, nie plączę w czasie lotu. Może raz na sto razy coś się tam zdarzy, ale to bardziej będzie wina tego, że załóżmy tam nie doleciało do klipa i ten przypon po prostu w locie się nie wyprostuje i wtedy może się zaplątać. Dodamy sobie troszeczkę pinki teraz do koszyczka, do środka. Może to spowoduje przyciągnięcie jakiejś większej rybki. Tak to wygląda koszyczek. No i nic, obieramy nasz punkt, rzucamy. Zanurzamy sobie zawsze szczytówkę w wodzie, ta żyłka szybciej się zatapia na pewno. Lekkie szarpnięcie, idzie to dalej, odkładamy. I w zasadzie mamy gotową wędkę, nawet nie muszę jej naprężać. O, troszeczkę może. I wszystko jest elegancko ustawione. Jeżeli chodzi o metodę, myślę, że nie ma sensu tutaj pokazywać tego zestawu. Metoda, no jest to chyba jedna z najprostszych metod. Mamy podajnik, który jest przeważnie na stałe. W okresach takich jak teraz zimowych lepiej stosować przelotowo, tak też mam. Ponad dziesięć centymetrów nad tym mamy stoper, który ewentualnie przyblokuje po jakimś czasie. Do tego mam, tam chyba jest agrafka zwykła, przypon dziesięciocentymetrowy, akurat na bagnecie. Szczerze mówiąc, od tamtego roku używam bagnety i tylko na to, tylko na to, na to łowię. Jakoś najszybciej się te wszystkie przynęty, czy to kulka, dumbbell, pelet, najszybciej się zakłada. No i tyle, także bardzo proste zestawy. Na każdej wędce mam przypon strzałowy, około sześciu do ośmiu metrów, w zależności jaka wędka, jaka długość. No i tak to lata. Dla Pawła teraz też zrobiliśmy przypon strzałowy. Jak lepiej się rzuca? No, jest to usztywnienie, jest to grubsza żyłka. Także to też nie ma co tam te- teoretyzować, że jest to bardziej widoczne dla ryb. Jakby nie patrząc, to wszystko leży na dnie. Zazwyczaj jak mamy lekki namułek, to i tak to się schowa jeszcze, także ryba nie ma takiej możliwości, żeby to znalazła. Także schodzenie z jakimiś mega ultra lekkimi żyłkami do zero przecinek piętnaście nawet na federze to jest dla mnie totalny bezsens. Nie ma to żadnego znaczenia. Ryba tego nie widzi. Ewentualnie to jest przypon, żyłka na przyponie. Tym można się sugerować, aczkolwiek tak jak mówię, jeżeli to się ładnie rozłoży na dnie, to też to nie będzie widoczne.
Także tyle.
Match my words to my actions. Magic in my life's everlasting. I said I could have the world or be with any girl, but something about your style makes me wanna man up. We should fill up clubs, catch a flick and do some stuff. I'm used to one night stands, but with you that's not enough. I don't wanna front, I just wanna see you. Please give me a sign, yeah.
Dobra, pora na kolejne donęcanie. A że zostało nam jeszcze, myślę, że na trzy cztery szklanki mieszanki, więc sobie donęcę. Już nawet minęło dłużej niż zamierzałem donęcać, ale te płotki wchodziły, nic większego nie było, także nie było sensu tego robić. Ale że nie będziemy wyrzucać tej mieszanki, to trafi ona do wody. A może akurat przyniesie to jakiś fajny efekt.
Please give me a sign if you wanna come. Please give me a sign, oh yeah. I don't wanna front, I just wanna see you. Please give me a sign if you wanna come.
Wracamy już na chałupkę. Niestety nic więcej się nie działo. Praktycznie same płotki drobne, na koniec zaczęły wchodzić takie troszeczkę większe, ale, ale no nie było to, co chcieliśmy. Mieliśmy w planach złapać leszcza, ewentualnie jakiegoś karpika, jak się uda. No te płotki to szczerze mówiąc dla mnie zaskoczenie, nie spodziewałem się, no ale tam chyba siedemnaście sztuk się zakończyło. Eee... No co mogę powiedzieć? Nic nie mogę powiedzieć. <laughs> Jedzie znowu Paweł kieruje, żeby nie było, że stwarzam zagrożenie, jadę i nagrywam. Jedziemy do domu, no i nic, do następnego. Yo!